Gry. Witajcie widzowie i dziś gramy w Minecrafta z moim kolegą e, i dziś będziemy robić survival na easy mode. E, a nie mogę sprawdzić. Po co mi kwiatki? Po co mi kwiatki? Ej, gramy niestety na Bedrocku, no bo mój kolega gra na konsoli, a na konsoli wiadomo nie ma Javy Minecraft. Więc niestety jest na tym. Na Minecraft Bedrock. E, drzewo. Nie, Luna. Luna. Luna, zejdź stąd. Luna. Nie. Dobra. Jestem. Dwa drzewa. E, dwa drzewa. Pięć znaczy. Trzy. No Luna. Czekajcie, widzowie. Luna, słuchaj. No. Ech. Ech, dobra. Dobra. E. Luna. Nie. Luna, nie możesz. Nie możesz tu. No. No zejdź. No zejdź mi z krzesła. Ech, ach, ten mój kot. Ech, dobra. E, a gdzie jesteś? A, tutaj. E, Luna. Weź mi. Boże drogi, Luna. Nie. Luna. Nie możesz. Ech. Eee, siekierka. Eee, i kilof. Eee, i co jeszcze? Eee, nic, dobra. Jestem. Mam siekierkę, kilof. Eee, Ten. Siekierkę, kilof, patyki, drewno i crafting. A ty, Filip, co masz?
No ja mam kłodę. No i
A po co ci kłoda?
mam pięćdziesiąt trzy deski, crafting, dwa patyki, siekierę, miecz, dwa patyki, kilo, jedzenie, skórę i kilo.
Okej. Ale tu... Ja lecę szukać wioski.
A kiedy ty te skrzydła kupiłeś?
No, w sklepie.
No dobra. To ja pójdę z tobą.
E, ja łódkę stworzę.
Okej. Ja też stworzę.
Luna, słuchaj. Te krzesło to nie zabawka, no. Dobra. Kurde. Filip, chodź.
Dobra, już idę.
Z drzewa skocz. Ale...
O, bo też zrobiłem tego, bo tłumaczę przy okazji.
Dobra. To mamy dwie łódki.
Na konsoli to tą łódką się pływać trzeba.
Ja w sumie płynę tam, tam.
Tam, tam daleko.
Widzę ciebie kotem oka.
W ogóle powiedziałeś, po co nagrywamy tego Minecrafta?
No tak.
A, dobra, to nie słyszę.
No to nie usłyszałeś.
Czekaj, ja, ty wyruszaj, albo nie, ja z tobą będę, bo...
A, delfina masz.
Czemu ten delfin za mną?
A czekaj.
Co to?
No co je bijesz?
O Boże, dobra jest. One mnie biją!
No bo je uderzyłeś.
Dobra, płynę. Płyniesz za mną.
Dobra. No płynę, płynę, płynę. Już się bałem, że mikrofon mam wyłączony, ale szczęś- na szczęście wyłączyłem.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że delfiny w Minecrafcie biją.
Nie, nie wiedziałeś, że są delfiny w Minecraft?
Nie, że biją.
A, no ja też nie wiedziałem.
Dzień dobry, panie zombie.
<laughs>
No weź mnie nie. No weź mnie nie bij.
Dobra, i- no dobra, już przestaję, no. Co tam? Nie.
Ale macham.
Kurde. O. Ty! Czemu to tyle zużyło tej? E, gdzie tam? Czemu to zużyło tyle tych? E, tyle... E, jak to się nazywa? Tyle zużycia. Mi, moje świnie. Albo kurczaki, nie wiem. O, tam jest świnia.
Ja na razie nam jedzenie zdobędę. Jest teraz problem, bo nie mamy schronienia.
No.
A tu nam się zbierze. Dobra, ja do nocy nam pozbieram drewno.
Dobra, ja lecę w sumie. E, ja lecę... O, mam wioskę!
Tak?
Mam wioskę!
Po, za górą?
E, nie, przy górze. Luna. Słuchaj. Nie. No.
A nie, zaraz. Przy górze. Gdzie przy górze? Po prawo czy po lewo?
Po lewo.
Po lewo, dobra, jestem po lewo. Zależy, w którą stronę patrzysz.
No po lewo, po lewo. Mam nadzieję, że tu są kowal. Jest kowal.
Jest?
Nie, mam nadzieję, że jest.
Ym, szkielety.
Co to jest?
Jest?
Co to jest? Krzew świetlika.
Nie wiesz, co to jest.
No nie wiem, ja tego nie widziałem.
A możesz to zjeść?
No mogę, mogę. Te świetliki latają tutaj.
To ja wiem, co to.
Czy ty wziąłeś tego seeda jakby? Tego powiedzmy, że startowego? Czy nie?
Nie, ja nie patrzyłem na niego.
A, dobra.
Boże drogi, Luna! Ech. Ja, ja się idę się przespać.
Dobra, no to i... Dobra.
Ja mam dwa łóżka.
Siekiera, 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 siekiera.
A dobra.
Dobra.
Nie no, serio w pobliżu są potwory? Nie. O.
O. Nie, on tam bez łóżka. A zombie przy mnie stoją.
O, widzę. No jest ten. E, zombie villager.
Uciekam. Im jakoś ucieknę. Mały zombie mnie goni. Nie wiedźma.
Luna. Luna. Naprawdę przestań.
Dobra, mam pięć żelaza.
Dobra, jestem. O właśnie. Zobaczę jedną rzecz.
Nie no, jeszcze klipcia, na serio.
Nie dobra.
Ty na pewno masz łóżko.
No ja mam dwa łóżka tutaj.
Dzień dobry, proszę pana, co pan mi sprzedaje? O, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
O kurde.
Co? Czemu? Pobli- o, dobra, zasnąłem.
No w pobliżu są potwory. Nie. No. Żelazny miecz mam. Ty. Z villagera.
Dobra.
Nie, z zombie, zombie.
Ja, ja też raczej będę miał, bo nawet nie.
Łe, jest zużyte, to nie.
Ja se robię żelazny kilo.
A skąd masz żelazo?
Z golema.
A ja chciałem wziąć golema.
Jakby co, mam dla ciebie tarczę.
O, to się przyda, dzięki.
Jestem za tobą, no.
No wiem. A właśnie, tu jest łóżko. E,
Pozdobywam nam teraz trochę jedzonka.
Tutaj tarczę. A tu jest, dobra.
Ja potrzebuję gravelu. Dajcie mi gravel.
A po co ci gravel?
No, żeby mieć krzemień.
O kurde, creeper, dobra. E, ja lecę do jaskini. Bo widzę.
Może się wolno kopie. A, gravel?
O kurde, jedzonka nie mam.
O.
No.
Ym, mam, mogę iść do mogę. A to w sumie jest bardzo źle, że nie mogę.
Mam spawn, spawn pointa.
No i
E, kopię sobie z dużo żelaza.
ej.
Z kamienia, nie żelaza, so, pomyłka. Mm. Osiem? Nie, dziesięć. Nie, w sumie dwanaście.
Boże strzały.
E, a ja gdzieś wyrzuciłem strzały.
Chociaż... No tak, ale ja robię, wiesz, strategiczną jest. Owieczka, ty mi się przydasz.
Skąd nie mam gravel? Żwir, znaczy.
No, zrób, żeby zrobić strzały.
Po co ci strzały?
Nie wiem, jak będę miał łuk, to żeby... Robię sobie łóżko.
Ok, ja już mam łóżko od, od wioski. O, o żelazo!
W sumie rację.
Co ja ciągle achievementy dostaję jakieś? Nie ma, dobra.
Ja idę do jaskini.
Ja właśnie mam jaskinię jakąś. No dobra.
A ty jesteś w wiosce?
E, nie, jestem w jaskini.
Oj, to możemy się nie odnaleźć.
A ja mam, ja mam łóżko przy jaskini. Kurka.
Woda. Dobra. No, chłop. O.
Bartek, ja muszę kończyć właśnie, tak ci powiem.
No. Czemu?
Bo tata mi mówi, że mam już.
No dobra.
To pa.
Pa.
Będziesz sam.
Dobra, to wszystko na ten odcinek. Pa, pa.